Witam Cię serdecznie w piątkowy, późniejszy troszeczkę poranek. Małe problemy techniczne, ale nie poddajemy się. Witam Cię na moim kanale Wołanie Intuicji. Ja mam na imię Danusia, a to jest nasz wrześniowy cykl wypracowania sobie ciszy, czyli wprowadzenia praktyki medytacji do codziennego życia po to, żeby odstawić na bok to wszystko dookoła, co do nas mówi, krzyczy, świeci, migocze i żeby usłyszeć siebie, swoje wnętrze, swoją intuicję. Bo bardzo ważne jest wiedzieć, że nikt w tym świecie nie wie tak dobrze jak ty, co jest dla ciebie najlepsze. Trzeba po prostu przefiltrować to, co słyszymy nawet w środku, co nie jest nasze, a co jest nasze. I bardzo łatwa droga do tego to jest <clears throat> przysłuchanie się, jaką barwę ma ten głos, który do ciebie mówi, który w danej chwili słyszysz. Bo tak, możemy słyszeć wiele głosów <laughs> i to jest absolutnie normalne. I my nie musimy się ich pozbywać. Może czasami to być nawet niemożliwe. Ważne, żeby przefiltrować i wiedzieć, którego głosu słuchać. A słuchamy tego, który jest ciepły, łagodny, spokojny. Nie tego, który krzyczy, który pyskuje, który poniża cię, który wytyka ci błędy albo poniża innych. Tak też jest. Ma jakąś opinię nieprzychylną. Ale dobrze, naprawdę nie chcę przedłużać. <laughs> Staram się trzymać w ryzach. Dzisiaj będziemy mieli medytację rzeka. Będziemy razem z oddechem pobierać taką falę energii, która będzie przepływała przez całe nasze ciało. Dlatego do tej medytacji jak najbardziej możesz leżeć. <clears throat> No ja z przyczyn technicznych siedzę. Natomiast to jest wszystko też wizualizacja. Kiedy siedzisz, możesz zwizualizować, że leżysz na płasko. <clears throat> Przepraszam. Kiedy leżysz, możesz wizualizować, że chodzisz, że latasz, że siedzisz. Wszystko możesz. Sky is the limit. Albo your mind is the limit. W sumie bardziej. Także przyjmij proszę wygodną pozycję już teraz. Zamknij oczy. I już klasycznie 3 wdechy i wydechy na początek.
Spokojnie, głęboko, luźno, brzuch i klatka piersiowa. Pozwól, żeby Twoje ciało unormowało teraz oddech. Tylko przyglądamy się. Twoje ciało samodzielnie oddycha. I przy kolejnym wdechu poczuj, jak napływa energia. To może być jak woda, energia i osadza się przy czubku Twojej głowy. Kiedy na sekundę wstrzymasz powietrze, ona aż wręcz uciska Twoją głowę, a kiedy robisz wydech, wlewa się do całego Twojego ciała i przepływa do samych stóp. I znowu, kiedy nabierasz powietrze, ona zbliża się do Twojej głowy. Mikrosekunda zatrzymania i przepływa. I jeszcze raz. Napływa, delikatny ucisk i przepływa. Jeszcze raz wdech, mikro zatrzymanie i wydech i przepływa. Teraz tylko obserwuj, jak zgodnie z Twoim oddychaniem przelewa się przez Ciebie ta rzeka, płynie. Oczywiście to nie są pojedyncze fale, tylko one formują tą całą rzekę. To jest ciągły przepływ. Po prostu ten moment wdechu, zatrzymania i wydechu to jest ten moment kulminacyjny tutaj na głowie, ale w Twoim ciele cały czas płynie energia. Taką jak rzeka też ma kolejną falę, kolejną falą i płynie sobie do stóp i stamtąd wypływa po prostu. Możesz sobie zwizualizować, że ta rzeka jest taka szeroka jak Twoje ciało od jednego ramienia do drugiego. Może być troszeczkę szersza. Może być tak, że Twoje ciało jest pośrodku nurtu tej rzeki, a ona delikatnie zatacza koła, zakola. Możesz wtedy poczuć także takie falowanie jeszcze z boku na bok.
I po prostu płynie. Razem z tą rzeką mogą przepływać myśli, więc jeśli jakakolwiek się pojawia, to daj jej po prostu przepłynąć. Teraz w trakcie płynięcia tej rzeki możesz przyjrzeć się troszeczkę bardziej uważnie swojemu ciału i zauważ, czy gdzieś ta rzeka nie napotyka przeszkody. Czy nie wystaje jakiś kamień, jakiś konar, jakiś śmieć, porzucony rower. Przyjrzyj się, porzuć ocenę i pamiętaj, że wszystko, co się pojawia, jest odpowiednie. Ty to nawet możesz widzieć jako konkretną sytuację, jako konkretną emocję, przeżycie, wspomnienie, plan. Tylko obserwuj. Obserwuj, gdzie to się znajduje, czy jest kilka takich przeszkód, czy jest jedna, może nie ma wcale, może ta rzeka płynie takim nurtem, zasuwa pięknie. To wspaniale, to znaczy, że masz wszystko pięknie w swoim ciele oczyszczone i ta rzeka może hulać. Albo że coś jest głębiej pod powierzchnią. <laughs> Ale na chwilę obecną wszystko to, co się pojawia, jest jak najbardziej odpowiednie. I tylko się przyglądaj, nie rób nic na siłę. Zauważ, czy ta rzeka potrafi usunąć te przeszkody, dać im odpłynąć. Jeśli tak, to dobrze. Jeśli nie, to wspaniale. Ty tylko obserwujesz. I wszystko, co ma odpłynąć, odpłynie w odpowiednim momencie.
Może być tak, że wymyła część gałęzi, kilka kamyczków usunęła, kilka śmieci, a jakieś jeszcze cały czas tam są. Może nie potrafisz ich zdefiniować, to też jest w porządku. Ty nie musisz wiedzieć, co dokładnie cię blokuje. Ty musisz pozwolić, przepraszam, ty możesz pozwolić sobie na odpuszczenie wszelkich blokad. My nie musimy wiedzieć, co jest do naprawy. To jest tak jak oddanie samochodu do serwisu. Panowie zrobią, naprawią, jest rachunek na koniec. Dziękuję, do widzenia. Ja się nie zastanawiam, co tam poszło nie tak. Ty się też nie zastanawiasz, prawda? A nasza rzeka płynie. Skupiasz się na fali i zauważasz jedynie przeszkody. Może jest i tama, może rzeka w ogóle nie może płynąć. Na rozbicie tamy też przyjdzie moment. Możesz pozostać w tej medytacji tak długo, jak sobie życzysz. To będzie moment, żeby zapauzować ten filmik. Pamiętaj tylko, żeby na koniec intencjonalnie zrobić 3 wdechy i wydechy, żeby wrócić do tu i teraz. A jeśli już kończysz praktykę, to tu i teraz wdech i wydech. Jeszcze raz dziękuję. Dziękuję. Przyjmuję. Oddaję. Dlatego możesz powracać do tej praktyki tak często, jak tylko czujesz, tak często, jak tylko chcesz, potrzebujesz, bo właśnie jeśli zauważyłeś, zauważyłaś jakieś przeszkody, które tam są, nie czuj się źle, nie czuj się winny. One po prostu są, każdy z nas je ma. Bardziej na powierzchni, trochę głębiej. Wróć do tej praktyki i tylko przyjrzyj się, a może tym razem rzeka puściła. Udało jej się wymyć.
I do momentu, aż będzie czysto, a jeśli potrzebujesz wsparcia, to skontaktuj się ze mną. Możemy zrobić indywidualny proces, możemy przyjrzeć się temu bliżej, możemy założyć cały ten ekwipunek do nurkowania, zanurzyć się w Twoją rzekę i odnaleźć tego trupa. <laughs> No to tak trochę jest. Wspaniałego dnia Ci życzę i wspaniałego weekendu, i wspaniałego życia. Mam nadzieję, że zobaczymy się jutro na kolejnej praktyce. Zasubskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, żeby dostać powiadomienie o kolejnej praktyce. Możesz również postawić mi kawę, jeśli podobają Ci się moje medytacje, te ćwiczenia. Będzie mi też bardzo miło. A najmilej jest mi, jak zostawisz komentarz. To jest sygnał, że tak, że nie przez przypadek ktoś to trafił, <laughs> tylko skorzystał i coś to zrobiło. Jeszcze raz wspaniałości. Namaste.